I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and it's time to feel good. Hey, all right now.
Cześć, ja jestem Sarge, oto przed wami czwarty odcinek z gry LEGO City Tajny Agent, czy też jak kto woli LEGO City Undercover. Mamy w tym momencie dostać się do więzienia na wyspie Albatrosa. Myślę, że jest to nawiązanie do więzienia Alcatraz, chociaż jeszcze zobaczymy, jak już na tą wyspę rzeczywiście się dostaniemy. Gra jest zresztą pełna różnego rodzaju nawiązań, czy to do różnych filmów, czy to do ogólnie popkultury. Jeśli właśnie wyłapujecie jakieś nawiązania, to koniecznie o nich piszcie w komentarzach z dodaną minutą, w której się właśnie to nawiązanie pojawia. Ja na pewno też nie wszystkie nawiązania będę w stanie wychwycić, więc jeśli wam się coś uda znaleźć, to piszcie, tak jak już to zresztą robiliście w ostatnich odcinkach, za co wam dziękuję. No bo myślę, że to są też informacje, które nie tylko mi się przydadzą, ale i pozostałym oglądającym. Ogólnie mamy się dostać chyba tędy i tutaj sobie rozbiłem już poza nagraniem jakiś śmietnik i widzę, że mogę coś zbudować. Proszę bardzo. Ostatnio uzyskaliśmy te zdolności parkurowe i teraz możemy dzięki temu się przedostawać dalej.
Bluffbeard?
Chase McCain! Ah, it's been a long time.
I saw you this morning.
Ah, it's been 6 hours.
What are you doing here?
I decided on a change of career. I'm now captain of the ferry which takes rum coves and no good ne'er-do-wells over to Albatross Prison.
Great, the ferry. Where is it?
I sunk it. I don't suppose you could build a new one for me, could you?
Okej. No dobra, czyli będziemy musieli zbudować prom nowy.
Hey, Ellie, do we have any super bricks out the back of the police station? I need to rebuild the ferry.
Has Frank been driving it again?
Surprisingly, no.
Huh. Okay. Let me just update your scanning software again. Right. You should be able to use your communicator as a data scanner now. It'll show up any super bricks nearby. After I hang up, just tap the data scanner button on your communicator and follow the instructions.
Thanks, Ellie.
Dobra, czyli mamy kolejną możliwość na skanowanie. Zaraz sobie to przetestujemy. Tutaj zwróćcie uwagę, że było napisane, że 15 tysięcy tych klocków potrzebuję, aby tutaj to wybudować. Przynajmniej przez chwilę się taka informacja pojawiła. Zobaczmy jeszcze teraz.
Tak, dokładnie. Tak więc trochę mi ich brakuje, więc spróbujemy rzeczywiście jakieś super klocki LEGO odnaleźć. I tutaj się zatrzymałem.
I can't help but feel I should be a pirate. I've got the voice after all. Oh, wait, I'm allergic to parrot feathers, aren't I?
A w ogóle ten kapitan też jest świetna sprawa, bo on typowo tak gada jak pirat. Też troszkę autorzy nawiązują właśnie do piratów.
I reckon I'll be stuck in port for quite some time. <laughs> Maybe I should take in an opera. No, not that one about Penzance, though. So many bad memories.
Ale patrzcie na ten znak, to taka propos nawiązań. Jest to przecież plakat, a przynajmniej uproszczony plakat filmu Szczęki. Więc kurczę, kolejne.
I think I'm going to start wearing an eye patch. Can't be taken seriously as a captain in this town without one. Ah, but which eye?
Ja chcę przypaskę jak typowy pirat, co? Ale widzicie, no kolejne nawiązanie. Tak jak już wam mówiłem, <laughs> mamy nawet właśnie nawiązanie do filmu Szczęki. I jest tego pełno w tej grze, naprawdę. Dobra, zobaczmy sobie skaner. Okej, czyli teraz tutaj widzimy wszystkich ludków LEGO, ale są też właśnie super klocki. Czy jest ich więcej? Oto jest pytanie. Po tej stronie nie za bardzo. Tu jest też kolejny. Tam następne. No jest tego troszkę rzeczywiście. Można to oznaczyć sobie oczywiście również. Ikona dodana do mapy. A pytanie, czy ja mógłbym kilka naraz na przykład tych ewentualnie superklocków sobie pooznaczać, czy... Popatrzcie, mamy ikonę właśnie dodaną. I jeszcze zobaczę, jak tutaj na przykład też zaznaczę. Nie, wydaje mi się, że tylko jedna ikonka w jednym momencie jest dostępna. No ale dobra, będziemy wiedzieli, gdzie są te klocki w tym momencie. Tutaj też można ich trochę pozbierać. Widzicie, że klocki są podzielone na dwa rodzaje. Te, których mam teraz więcej, 207 tysięcy. I właśnie te, które są wykorzystywane do budowania tych różnych superkonstrukcji LEGO. Więc o tym też trzeba pamiętać. Dobra, tu jest, widzę, przejście. A, i tu jest właśnie ten superklocek również. Tu się na razie nie dostanę, ale na górę jak najbardziej, patrzcie. Proszę bardzo. I teraz tam, jak rozumiem, były, zdaje się, dwa. Dokładnie.
Dobra, wygląda na to, że tędy będę mógł się przedostać. Okej. No Chase tutaj naprawdę wymiata już, jeśli chodzi o te przeskakiwanie z miejsca na miejsce. Mamy zatem to, ale teraz pytanie, czy ja tam na górę się tędy dostanę? To może być kłopot. Chyba nie doskoczyłbym. No dobra, może z innej strony, a poza tym jest jeszcze jedna rzecz, czyli tutaj się dostać, tak? Dokładnie. No trzeba przyznać, że te możliwości parkurowe teraz nam właśnie sporo dają. Dobra, chyba wystarczy. Z czasem jak w ogóle dostaniemy kolejne jakieś umiejętności, kolejne stroje, to będzie tego jeszcze więcej. Więcej możliwości na to, żeby właśnie zebrać jakiś znajdziek, między innymi tych super klocków LEGO. I jest następny. Ale to jeszcze nie wszystkie. Nadal potrzebuję ich więcej, bo to są te małe super klocki LEGO. One mi dają chyba 1000 tych klocków. A najlepsze są te duże. O, tutaj chyba mamy. Proszę bardzo. Ten duży chyba 10 tysięcy aż nam daje. Więc cel osiągnięty. Teoretycznie jest właśnie jeszcze tam na górze ten jeden super klocek, ale... O, tutaj w ogóle jeszcze jeden. Ja się zastanawiam, czy teraz tam na górę mogę się dostać. Też to jest możliwe, że nie. Ale tu widzicie, wartość 1000 klocków. Jeszcze ten oznaczę, bo zobaczymy, czy będę w stanie tam sobie przejście otworzyć i ewentualnie to zdobyć. A jeśli nie, to właśnie wybudujemy już ten prom. No i spróbujemy się dostać na wyspę Albatrosa. Nawet ten kapitan powiedział, że jest to więzienie Albatros właśnie, czyli najprawdopodobniej jest to po prostu parodia więzienia Alcatraz. Tak więc ciekaw jestem, jak będzie to przedstawione w grze, jak to więzienie będzie wyglądało. No zapewne już niedługo się przekonamy, jak tylko zbudujemy ten prom i tam się dostaniemy. Więc podejdźmy tutaj.
Maybe I should get myself a peg leg, just to get the tourists in. Aye, they'd like that. Old limpy Captain Bluffbeard. I'd make a fortune.
A widzicie, jakie ma aspiracje do zostania piratem? No tutaj muszę uważać, żeby nie wpaść do wody. Prom.
Czyli superkonstrukcje to nie tylko te miejsca do wzywania pojazdów, jak widzicie. To także może być prom i pewnie parę innych obiektów. Okej, aktywowane trasy promu. 3 w sumie są w całej grze. Na superkonstrukcji 65, jak pamiętacie. I odblokowany nowy pojazd, proszę. A także złoty klocek. Bardzo fajnie.
Ah, you've saved my hide, and no mistake. Hop on board and we'll set sail for Albatross Prison.
Okay.
You never know, we might even make it there.
No ja mam nadzieję, stary, że tam dotrzemy. Taki jest cel. Używaj automatów biletowych, żeby podróżować między odległymi miejscami. Czyli widzicie, nie tylko jest te LEGO City. Można się też dostawać w znacznie bardziej odległe lokacje. To oczywiście udajmy się tam jak najbardziej. W każdym momencie możesz wrócić w miejsce początkowe, używając ponownie automatu biletowego po dotarciu do celu. Porozmawiaj z Błękitem na więziennym spacerniaku. No to ruszamy w takim razie w drogę. Patrzcie, tam już widać, no ewidentnie nawiązanie do więzienia Alcatraz. Tak, <laughs> zdecydowanie. To jest to. Ostatnio, jeśli chodzi o gry, to dotarliśmy do więzienia Alcatraz w grze Watch Dogs 2. Ja nagrywałem tę grę kilka miesięcy temu, jak pamiętacie. I była tam nawet misja w tym więzieniu. Więc możecie sobie też zerknąć.
It's nice to see they take security so seriously. I guess I'll just let myself in and then track down Blue.
Strażnik sobie przysnął. Nie musimy się nawet martwić o to, żeby go budzić. Sami spróbujemy się dostać. A tymczasem drugą budkę do przebrania sobie wybudowałem i mamy strój więziennego klawisza. Okej. Dobra, tutaj nic poza tymi mniejszymi klockami nie zdobędę, ale tam jeszcze widziałem, że jest jakaś zielona płytka. A, będę musiał pewnie to zniszczyć. Tak jest. I proszę bardzo, jest skrzynka, którą trzeba tutaj wrzucić. Identycznie było, kiedy goniliśmy tego jednego klauna, jak pamiętacie. Tu jeszcze sobie zdobędę ten niebieski klocek. A tutaj nic nie zdobędziemy. Dobra, wbijajmy się w takim razie na górę i zbudujemy sobie przejście odblokowywane za sprawą naszych ruchów parkurowych. Super. To mi się podoba. Tutaj też coś. A, znowu możemy skanera użyć. Tym razem w ten najbardziej standardowy sposób. No, tutaj trochę tych właśnie klocków wykorzystywanych do tworzenia superkonstrukcji też znajdziemy. Dobra, zobaczmy.
Pewnie mnie to doprowadzi tutaj do tych pudeł. Nie wiem, czy to są pudła od pizzy? Tak to wygląda. Tak jest. Coś tu musi być ukryte. Kluczyk. No właśnie, bo się zastanawiałem. Tutaj mieliśmy miejsce na klucz i teraz się dostaniemy dzięki temu. Okej, otwieramy. Tutaj po prawej stronie zwróćcie uwagę, że na razie jest zablokowane, dopóki nie zdobędę jakiegoś przebrania. To na razie tam się nie możemy dostawać. I teraz otworzymy bramę. Dokładnie. No to super. Super, że się udało. W ogóle zobaczę sobie na mapce, jak to wygląda. A widzicie, wcześniej chyba nawet nie widziałem. Nie było chyba tej wyspy. No może i była, nie wiem. Nie zwróciło się uwagi. Może jest coś jeszcze tutaj. Proszę, tutaj też się wybierzemy prędzej czy później, zapewne. I powinna być jakaś trzecia lokacja prawdopodobnie jeszcze, skoro mamy takie trzy miejsca, gdzie możemy sobie promem się wybrać. Akurat tutaj niespecjalnie widzę, ale pewnie prędzej czy później się dowiemy. Fajnie, fajnie, że to jest jeszcze bardziej rozbudowane niż początkowo się wydawało. Dobra, lecimy teraz tędy. Tutaj też trzeba wybudować znowu tą ściankę, dzięki której się wbijemy na górę. Tak jest. Poprosimy niebieskiego klocka i ruszamy na górę. Tutaj wciskać A, żeby się nasza postać nie zmęczyła. I stajemy się tędy. Pomyśleć, że wcześniej nie mógłbym w ogóle tutaj skorzystać z tych przejść, bo jeszcze właśnie te umiejętności Chase'a nie były w ogóle odblokowane, a teraz proszę. To mi się zawsze podobało w serii LEGO, że z czasem zdobywamy coraz więcej tych umiejętności, coraz więcej przebrań i otwierają nam się zupełnie nowe drogi, które do tej pory były zablokowane. Prawdziwa gratka, szczególnie dla osób, które chcą odkryć z czasem wszystko. Dobra, jak tutaj sprawa wygląda? Trochę oczywiście klocków, ale najważniejsze to dostać się tutaj. Znowu nasza linka z hakiem się przyda. Dobra. Muszę dostać się tam w prawo, ale tutaj jeszcze coś jest. O, i proszę. Nawet ten właśnie super klocek LEGO.
Lousy cop.
I proszę, klimaty więzienne się zaczynają. No ciekawie, ciekawie się zapowiada. Więzienie Alcatraz, w tym przypadku Albatros, tak? Tak to się tutaj nazywa. Bo oczywiście prawdziwe nazwy w serii LEGO nie występują raczej, tylko właśnie takie bardziej sparodiowane nazwy.
Cop will put me away.
A naszym zadaniem jest domyśleć się, do czego dana nazwa nawiązuje. W tym przypadku jest to właśnie więzienie Alcatraz. Okej, teraz pytanie, czy ja tam się dostanę.
Może być problem chyba. Ale spróbowałbym jeszcze doskoczyć. A czekajcie, mógłbym to zniszczyć? Nie, tylko obudzę kurde strażników. Dobra, spróbuję jeszcze tam wskoczyć na górę, ale nie wiem, czy to jest możliwe. Nie, w ogóle nie mogę przeskakiwać. A jednak udało się. No to jesteśmy na spacerniaku. Mieliśmy pogadać tutaj, tak? O, tutaj też można poćwiczyć, tak jak na komisariacie ostatnio wam pokazywałem. Czyli nic nowego akurat. A tutaj... O, otwiera nam się przejście. No to dopiero sobie, kurczę, otworzyliśmy przejście, z którego mogliby teraz więźniowie skorzystać przy okazji. Wow, patrzcie. Tu jest też. Nie można użyć. To ja kurde na początku bym mógł się tam dostać. Wiecie co? Zrobię cięcie i spróbuję tam za chwilę przejść, bo muszę się po prostu wrócić na górę. No i patrzcie na to, ja po prostu przeszedłem tutaj dołem i wróciłem się tam, gdzie znowu wbijaliśmy się na górę. I tutaj można sobie zeskoczyć po tego super klocka, więc weźmy go sobie. Zawsze to 1000 jednostek dodatkowe. A tutaj pewnie z czasem będziemy mogli odblokować jakąś opcję wybijania się czy cokolwiek. Na razie nie skorzystamy. Tutaj też jest. Proszę, proszę. Powstrzymywacz, kolejny pojazd. I oczywiście cały czas możemy korzystać również ze skanera i sobie rozglądać się na przykład w poszukiwaniu superklocków, tak jak tutaj. Tam mamy nawet tego o wartości 10 tysięcy. No nie wiem, czy go akurat teraz zdobędziemy, ale on jest gdzieś tam dalej. Chyba w środku, tak w ogóle. Dobra, bo tutaj mieliśmy z kimś zagadać.
Yo, policeman, you belong in the law court, not our basketball court.
Hey, nice work, man. You be using the language real good.
I sure am do.
If that's a basketball court, where's your basketball?
A bunch of real mean bullies took it off us.
They are not nice.
If I get it back for you, will you let me in?
We'll see. I ain't promising nothing.
Oh, man, that's a double negative. You have let me down.
Okej, ktoś ukradł więźniom piłkę do koszykówki, znajdź ją, a ci pomogą. Okej. Tutaj widzę przejście. Tutaj też można sobie potrenować. O, a tego akurat nie sprawdzałem. Wciskamy po prostu B jak najszybciej.
I tyle. <laughs> Nic szczególnego. Myślałem, że może coś dostaniemy za to, ale nie za bardzo. Dobra, no skoro tutaj jest przejście, to oczywiście skorzystajmy z niego. Nie wiem, czy akurat tutaj znajdziemy tą piłkę, ale warto sprawdzić. Może coś dodatkowego się też znajdzie, kto wie. Postarajmy się wszystko zniszczyć. Teraz mi gra pokazuje, gdzie muszę się mniej więcej udać. A, czyli właśnie w tę stronę. Więc dobrze idę. Proszę bardzo. Teraz sobie wybudujemy, zdaje się, że wyskocznie, co? Tak więc skorzystamy z niej za chwilę, żeby dostać się dalej. Proszę bardzo. Te animacje są niesamowite. Okej. Chyba tutaj muszę ewidentnie iść, co? Widzicie, tam jest kolejny ten super klocek i to ten duży, ale nie mogę się tam w tym momencie dostać. Nie ma tak łatwo. O, panowie. Oddawajcie piłkę. No to co, trzeba się będzie z nimi policzyć. Mieliśmy trochę spokoju, ale teraz pora na odrobinę walki.
Right, I give up. Sheesh, this is not my day.
I'm going straight.
Od razu ich zakuwamy.
I didn't steal nothing.
Ostatni koleś.
Oh, <laughs> this ain't fair.
Nie w porządku to jest to, że zabraliście tą piłkę do kosza i że przez to nie mogłem się dostać na spotkanie z tym błękitnym, bo on chyba tak się tutaj nazywał, taką miał ksywkę. Dobra, zabieramy ją. Pytanie, czy tutaj... Nie wiem, z tego raczej na razie nie skorzystamy, ale też nie wiem, czy to nie będzie do wykorzystania prędzej czy później. Na razie odnieśmy tą piłkę rzeczywiście i mam nadzieję, że faktycznie się dostaniemy dalej.
You got it! All right, fair's fair. In you go.
Błękit to czeka na boisku. A proszę, jacy honorowi więźniowie, co? Kto by pomyślał? Kurde, tutaj to miejsce trochę mi też przypomina z kolei serial Skazany na śmierć, Prison Break. No ale pełno było filmów o więzieniach, do których to też może nawiązywać. Nawet właśnie filmy o więzieniu Alcatraz.
Hey, are you Blue?
I've had better days, Sonny.
I'm Chase. I heard you might know about Rex Fury.
Rex Fury. That man owes me.
For helping him escape?
Why would I do that? Rex was my biggest customer until he disappeared, owing me for a hot tub. You know how difficult it is to smuggle one of them in. Speaking of which, careful with Haywood's new car, hmm?
Sure, Blue!
So how did Rex escape?
Well, that's the question on everyone's lips. Except no one's allowed in his cell to find out. Not even the police.
That's not right.
But we both want to see Rex back in here, so I've got an idea. Get some gear from the cupboard in my cell, then I'll call you with more information on this.
That's a croissant.
We aren't allowed phones in here. The phone's inside it. Put your number in.
Oh! <laughs>
Okej.
There. I hope this plan of yours works, Blue.
Are you free, man?
No. No, I am not Freeman. His lawyers might be watching. What's the matter, Haywood? You don't like your new car?
Car? Oh.
Nie wierzę, przecież ta scenka to było jawne nawiązanie też do filmu Skazani na Shawshank. I to pytanie, czy jesteś Freeman? Tak jakby nawiązanie do Morgana Freemana. Świetna jest ta gra, <laughs> naprawdę.
What are you doing back here? You're meant to be getting into the cell block.
A nie, zbieram sobie parę klocuszków LEGO. A tutaj zobaczmy jeszcze, bo możemy chyba zagrać w kosza nawet. Aha, trzeba wcisnąć B w odpowiednim momencie. Mamy na to trochę sekund i 3 razy trzeba wrzucić. No i proszę bardzo. Zdobyliśmy sobie troszkę jeszcze pieniążków. No ale dobra, my musimy się teraz dostać do środka, więc skorzystajmy. Okej, widzę, że panowie się tutaj dobrze bawią. Impreza trwa na całego.
That's my hat, you pair! I'll forget it! I'm just too old to be chasing young whippersnappers about.
Do you need a hand?
I couldn't hurt. Think you're up to getting all those fellers back in their cells?
All in a day's work.
Ach, ten Chase. Zawsze skory do pomocy. Dostań się do celi Rexa. Dobra, strażnik sobie nie radzi. No to pora na to, żeby ktoś młodszy wszedł do akcji. Zakujemy ich wszystkich, 6 w sumie przestępców do schwytania. Powinniśmy dać radę, mam nadzieję. Tutaj też trochę tych klocków właśnie wykorzystywanych do tworzenia superkonstrukcji, więc warto też ich nieco pozbierać, czemu by nie. Chociaż to nie są naprawdę duże ilości. Głównie to trzeba z tych superklocków LEGO jednak sobie zdobywać. Dobra, chodźcie tutaj. Zakujemy również was. Jeszcze następny.
Pięknie. Trzeba przyznać, że Chase sobie naprawdę z nimi dobrze radzi. Jeden szybki ruch i od razu są powaleni. Więc oby tak dalej, Chase, oby tak dalej. Chociaż nie wątpię, że spotkamy też bardziej wymagających przeciwników w tej grze na pewno. Pamiętajmy, że to wciąż jeszcze początkowe etapy. Ten też? Co ty tu niszczysz, kurde? Zostaw to. Proszę bardzo. Możemy teraz odejść do tego strażnika.
Good work. So is there any way I can help you, officer?
Yeah, I need to check a prisoner's cell for something. He's called Blue?
<laughs> Blue? He's been here almost as long as me. Always sees I get some of that cake his mom bakes him. It kind of tastes funny. There you go. I'm off for a nap. Need to stay alert. That's why I have at least 4 a day.
No i proszę.
I am really regretting my life choices about now.
Come on, give a guy a second chance.
Let me out of here! I'm innocent!
Na pewno, na pewno jesteś niewinny, stary. A więc mamy więzienie Alcatraz w pełnej okazałości również w środku. Chociaż tutaj oczywiście nie występujące pod tą pełnoprawną nazwą. To co? Myślę, że ruszymy dalej w następnym odcinku w takim razie. Zapowiada się ciekawa misja. Już teraz było interesująco, więc jestem też ciekaw, jak to się ostatecznie rozwinie. Tak więc zostawcie kciuka w górę koniecznie, jeśli wam się podobało i chcecie więcej odcinków. No i oczekujcie na następne materiały. Cześć!